Teraz pora na E sześćdziesiąt. Tu nam pokazuje minus trzynaście i pół. trzynaście i pół. Pierwsze odpalenie, silnik zimny. A, bez pytania.
Czyli jest pewna różnica. To odpowiadamy.
Odpalił. Odpalił ładnie. Też niech się chwilkę nagrzeje. No dobra, czyli w mrozy raczej nie powinno być problemu. Większych na razie chyba nie będzie, więc, więc nie zbadamy tego.